Dzień dobry, z tej strony Tomasz Samojlik. Chciałbym Wam zaprezentować książkę, którą otrzymałem z wydawnictwa Nowa Era. Książkę pod tytułem Zwierzaki mają głos. Jest to pozycja niezwykła, bo jej autorami są dzieci, a sama książka jest pokłosiem konkursu literackiego Popisz się talentem, zorganizowanego przez wydawnictwo. Na konkurs odpowiedziało prawie trzy tysiące osób, a finałowa trzydziestka została nagrodzona publikacją właśnie w tym tomie, przepięknie zresztą zilustrowanym przez profesjonalistów. Zarówno konkurs, jak i książka miały na celu odpowiedź na pytanie, co zwierzęta chciałyby nam, ludziom, przekazać, zakomunikować, czym chciałyby się z nami podzielić. I autorzy tych trzydziestu opowiadań rzeczywiście się popisali i talentem literackim, i wyobraźnią, bo bohaterowie tych opowiadań, zwierzęta domowe, dzikie zwierzęta leśne, a także zwierzęta nieistniejące, przekazują nam bardzo ważne rzeczy, pokazujące, że autorzy tych opowiadań, uczestnicy konkursu, mimo młodego wieku, są bardzo odpowiedzialnymi i mądrymi ludźmi. Co zwierzaki nam przekazują? Jest to bardzo zbieżne z wynikami ankiety przeprowadzonej przez wydawnictwo wśród uczniów podstawówek. Ankieta, w której dzieci odpowiadały na pytanie, co zwierzęta chcą nam powiedzieć. Mam jej wyniki pod ręką, żeby się nie pomylić. I tak trzydzieści procent osób, które odpowiedziały na ankietę, stwierdziło, że zwierzęta chcą nam powiedzieć, traktujcie nas z szacunkiem. dwadzieścia trzy procent, że zwierzęta chcą powiedzieć, dbajcie o środowisko naturalne, a osiemnaście procent, tak jak ludzie mamy uczucia. I to jest naprawdę cudowne. Zobaczyć te wyniki, zobaczyć te opowiadania, zobaczyć podejście młodych ludzi do kwestii praw zwierząt, sytuacji zwierząt, ochrony przyrody, potrzeby zachowania środowiska przyrodniczego w jak najlepszym stanie. Bo to wszystko daje mi nadzieję. Kiedy ci młodzi ludzie dorosną, zaczną podejmować decyzje, odpowiedzialne decyzje dotyczące przyszłości naszej planety. I to w zasadzie jedyna nasza szansa, ludzkości szansa na przetrwanie. Niestety nie możemy się oderwać od świata przyrodniczego. I to wszystko staram się pokazywać w moich książkach i komiksach, że my jesteśmy częścią przyrody i trochę niemądre jest podejście bardzo charakterystyczne dla wielu osób w naszych czasach, podejście mm, nie, nas to nie dotyczy. To, że tam przyroda jest zaśmiecona i zatruta, przecież to nie ma wpływu na nasze życie. Ma przemożny wpływ i na szczęście te młodziaki, ci młodzi autorzy doskonale to rozumieją.
Muszę wspomnieć, że cały dochód ze sprzedaży tej książki zostanie przeznaczony w celu wsparcia organizacji pomagających zwierzętom. Natomiast wy, jeżeli sami chcielibyście spróbować swoich sił, to macie szansę, bo cała końcowa sekcja tej książki to są strony poświęcone waszej kreatywności, waszym pomysłom. Są tam strony na wpisanie waszego opowiadania na temat tego, co zwierzęta chcą nam powiedzieć, strona dedykowana komiksowi, waszemu komiksowi, co mnie, komiksiarza, szczególnie cieszy, a także quiz, na który możecie odpowiedzieć. Polecam waszej uwadze tę książkę i mogę sobie tylko życzyć, żebyście wy podzielali zdanie tych młodych autorów na temat tego, co zwierzęta chcą nam powiedzieć i na temat tego, jak my powinniśmy na to wszystko zareagować. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia.